Tak się zaczyna to, co nie wiem, to, czego dalsze losy mi nieznane, bo jak mogę wiedzieć? Skąd mogę wiedzieć? Jakim cudem mam wiedzieć, jak to się wszystko dalej i jeszcze dalej się potoczy? Rodzaju nijakiego widzę użyłem. To. To dobrze chyba. Chyba na pewno dobrze. Oto początek całej jaskrawości Edwarda Stachury ze słynnej niebieskiej serii pięciotomowego wydania sprzed wielu, wielu lat, bardzo kiepskiej jakości, które rozpada się w rękach, ale jest to chyba najbardziej kompletny cykl tego autora, urodzonego w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, a tu mamy jego dwie powieści, poza całą jaskrawością także Siekierezadę, która została sfilmowana. Natomiast powieść, którą chciałem polecić, to wydana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Cała jaskrawość, jego pierwsza powieść, jakby kwintesencja stylu patrzenia na świat i opowiadania o świecie. Po tym cytacie można było się zorientować, że fraza Stachury jest specyficzna, o tym, jak widzi Stachura świat i jak go przeżywa, bo on, mimo że podróżował po całym świecie, zwiedził Norwegię, Meksyk, południową Europę, to tak naprawdę pisał tylko o polskiej prowincji właśnie, gdzie mieszkał kątem u gospodyni i oczyszczał zabrudzone stawy właśnie z przyjacielem i o tym z grubsza opowiada ta powieść. Natomiast nie jest to powieść o tym, że kopią i, i sprzątają, ale o tym wszystkim, co dookoła tego się dzieje, jak on odbiera rzeczywistość i jak ta jaskrawość, jak on to nazywa, rzeczywistości wpływa na odbiór życia przez Stachurę i przez ludzi mu podobnych. Proza Stachury jest bardzo osobista, jeśli tak można powiedzieć. Specyficznie prezentuje świat, który go otacza. Jest taka bardzo powolna, obecnie to się slow nazywa. Stachura slow wymyślił wiele lat temu, slow powieść. Warto więc dać sobie trochę wolnego czasu i zanurzyć się w powieść Edwarda Stachury, który śpiewał piosenki, sporo z nich można sobie znaleźć na YouTubie i pokazywał świat bardzo specyficznym spojrzeniem. Niestety chorował ciężko, chyba na chorobę afektywno-dwubiegunową, popełnił samobójstwo, natomiast na pewno zostały z nami jego powieści, poezja, eseje i piosenki. Zachęcam więc do zapoznania się z Edwardem Stachurą i jego twórczością. Do usłyszenia.